Witam, moi drodzy, w kolejnym odcinku opowieści o ojcach i ich perypetiach związanych z alimentami i różnego typu sprawami sądowymi i prawem rodzinnym. Moi drodzy, chciałem dzisiaj omówić pewną kwestię, taką dosyć, myślę, że ważną, rozważyć ją. Mianowicie, wiecie co? No, w Polsce jest zawsze taki problem teraz od bardzo długiego czasu. Problem z rodzeniem się dzieci. Jak myślicie, dlaczego? Dlaczego tak się dzieje, że w Polsce mimo dużego socjalu różne partie przeganiają się w dokładaniu pieniążków na 500 plusy, na 800 plusy? Dlaczego te dzieci w Polsce się nie rodzą? No ja myślę, ja tutaj taką wysuwam pewną tezę po prostu. Ja myślę, że te dzieci się nie rodzą, ponieważ no rośnie tutaj świadomość ojców, przede wszystkim przyszłych ojców, mężczyzn, młodych mężczyzn. Jesteśmy w dobie internetu, wiadomości szybko się rozchodzą i myślę, że błędne to jest pojęcie, że to matki nie chcą mieć dzieci, bo boją się o swoją przyszłość, o zabezpieczenie i tak dalej. Nie, myślę, że raczej tutaj o to nie chodzi. Chodzi bardziej tutaj o to, że to mężczyźni są bardziej świadomi konsekwencji, co się stanie w przypadku, gdy ten związek się nie uda. Gdy ten związek się rozpadnie, a będzie w nim dziecko czy dzieci. Mianowicie, tak jak już wcześniej wspomniałem, gdy związek się rozpada, matka jest totalnie chroniona przez przepisy prawa i różnego rodzaju instytucje. Co ma ojciec? No, ojciec ma niewiele. Więc tutaj myślę, że nawet jeżeli by było 2000 plus, to i tak to idzie moim zdaniem w złą stronę, ponieważ jest to troszkę tak niesprawiedliwie, mi się wydaje, pomyślane i rozliczane.
Jeżeli ja wysunę taką tezę, możecie się z nią zgodzić lub nie. Jeżeli matka zostaje samotną matką z dzieckiem lub z dziećmi i ma ten wachlarz ochronny, ma jakieś tam dochody z opieki społecznej, jakieś pielęgnacyjne, jakieś zasiłki, jakieś obniżki, jakieś zniżki, cokolwiek tam, jakieś darmowe obiady i tak dalej, no to wtedy wiadomo, że te pieniążki już z alimentów nie idą w tą stronę. No i tak dalej, i tak dalej, to wymieniać to można godzinami. No a co ma ojciec? Co ma taki ojciec, który nie jest za bogatym człowiekiem, powiedzmy, nie wywodzi się, bo ten, który jest zamożny i jego związek się, powiedzmy, no, przestanie istnieć, no to on ma jeszcze tak mało problemu, bo on sobie da radę w życiu. Jeżeli ma dużo pieniędzy, to on sobie da radę w życiu, bo on i zapłaci te alimenty i nadal będzie go stać na wszystko. A co się dzieje z takimi ojcami, którzy mają wypłatę, najniższą krajową, powiedzmy? Jaki oni mają tutaj od państwa pomoc? No mianowicie żadną. Im zostały tylko alimenty do płacenia i nic więcej. Gdyby chociaż rozwiązanie było pośrednie, mówimy tu oczywiście o ojcach, którzy regularnie płacą alimenty miesiąc w miesiąc, nie spóźniają się z tymi alimentami i regularnie spełniają ten obowiązek. Gdyby chociaż państwo zwracało ojcom za te alimenty część środków, tudzieżby w odpisie w podatku, czy po prostu na koniec roku jakaś po prostu refundacja tego typu, czy coś takiego. Myślę, że tutaj no, problem dłużników alimentacyjnych w Polsce szybko by się skończył. Ponieważ po pierwsze, ludzie by zaczęli płacić te alimenty, widząc, że państwo im w tym pomaga. Że państwo wyciąga do nich rękę, mimo to, że przecież te alimenty zostają w państwie polskim, one nigdzie się nie rozchodzą. Więc ten obrót pieniędzy jest między państwem, a jeżeli ktoś dokłada dla mamy różnego rodzaju subwencje, to dlaczego nie ma tego ojciec? Dlaczego to ojciec jest nieuprawniony do pobierania jakichkolwiek po prostu subwencji, jeżeli płaci te alimenty na czas i spełnia swój obowiązek. Przecież to jest dla dzieci. Również przecież socjalne rzeczy są też głównie te 500 plusy, 800 plusy są dla dzieci, tak? Przeznaczone. Więc a alimenty są chyba raczej również przeznaczone dla dzieci, tak? Więc tu trzeba było rozważyć kwestię, czy to jest tak naprawdę w porządku dla dwojga, że ojciec po prostu nie ma nic, a mamusia zgarnia wszystko. I dodatki socjalne, i jakieś zwolnienia z płatności, i jeszcze coś tam, a ojciec zostaje tylko i wyłącznie z alimentami. Więc tutaj jest po prostu taką tezę wysuwam, że powinno to raczej być uczciwie robione, bo zauważcie jedną rzecz tutaj. Ja teraz mając syna, blisko 11 lat go wychowuję i też chodzę do pracy i go wychowuję i zawożę go do szkoły i czasami go odbieram po szkole i pracuję w nocy, więc możecie sobie wyobrazić, jeżeli po 5 dniach mam swoje 2 dni wolne, jak to wygląda. Jest się po prostu chodzącym trupem. Więc tutaj ja chciałem tylko dać tylko małe takie porównanie, bo tutaj społecznie to jest tak zawyżona funkcja mamy, że to jest po prostu, nie wiem kto i w jaki próbuje nam udowodnić i udowadniać cały czas, że opieka nad dzieckiem jest bardzo strasznie wymęczającym, czasochłonną czynnością. No, wiecie co? Po prostu ręce rozkładam w tym momencie, bo to się porównuje tak do tego, że taka toksyczna mama, owszem, nie mówię tu o wszystkich mamach, to już zaznaczam. Taka toksyczna mama, kiedy ona wstanie rano, wypiłuje pazurki i zaprowadzi bąbelka do przedszkola, czy tam do szkoły i potem ma parę godzin wolnego w swoim życiu, porównuje się do ojca, który wstaje o 4, o 3, o 5 nad ranem, w zimie, nie w zimie, w deszczu, nie w deszczu, w mrozie, nie w mrozie, jedzie gdzieś kilka kilometrów do pracy, czy pada, czy leje, czy jest mróz, czy jest żar z nieba i taka matka I oni właśnie śmią porównywać takie rzeczy, że to no, wychowanie dziecka jest tak czasochłonne i często jest przedstawiane, argumentowane w instytucjach, które wydają postanowienia, to, że no, ona nie może jednak podjąć tej pracy, no bo zajmuje się dzieckiem. No, błagam. Błagam tutaj o litość po prostu, bo to po prostu, no to jest takiego typu porównanie, że kobieta, która odprowadzi dziecko do szkoły czy przedszkola, ma parę godzin wolnego, potem wróci, zrobi jakoś obiad. Przecież przygotowanie obiadu, no z mojego doświadczenia wiem, że trwa nie dłużej niż 40 minut bodajże, chyba że to jest kolacja na 20 osób. Więc to jest tak trochę nad wyrost brane i też tak za bardzo mi się wydaje, że te instytucje tak biorą to po prostu no faktycznie, że no mama nie może pracować, bo ona się zajmuje dzieckiem. Przecież gdyby państwo stworzyło taką możliwość pracy właśnie dla mam w wymiarze powiedzmy 1/2 etatu, czy cokolwiek, mama by spokojnie poszła do pracy i by zarabiała również pieniążki, co za tym by szło, by mogła również utrzymywać dziecko. Tato też by mógł wtedy tych alimentów mniej płacić, bo nie wiemy, jaka jest sytuacja ojca w tym momencie. Czy on ma tylko to dziecko z partnerką, z którą się rozstał, czy może ma więcej dzieci na utrzymaniu, czy może ma jeszcze jakieś inne płatności do spełnienia, czy może ma jakieś raty kredytu, czy może spłaca jakieś długi po rodzinie, czy cokolwiek. No różne sytuacje w życiu bywają. A pamiętajcie, że mamusia będzie zawsze chroniona i jej komornik nie zapuka do drzwi, a wam zabierze 60% wypłaty i nikt się nie będzie pytał, czy można, czy nie. I nikt nam się nie pyta, czy to jest ok, czy nie, bo na pewno to nie jest ok. Bo jeżeli nam zabierają 60% wypłaty, to co my mamy zrobić z resztą? I właśnie w ten sposób, ja nie wiem, że nikt na to nie wpadł. I właśnie w ten sposób powstają długi alimentacyjne. Alimenty się podnosi rok do rocznie, co 2 lata, w zależności z jaką osobą się ma do czynienia. I wtedy dochodzi do pewnej granicy, gdzie już człowiek finansowo nie jest możliwie płacić wszystkiego. Popada w długi, przychodzi komornik, zaczyna się egzekucja komornicza.
Nie ma z czego płacić, wchodzi fundusz alimentacyjny i wtedy już rosną długi alimentacyjne, a można by było zrobić to całkowicie inaczej. Wesprzeć ojca w płaceniu tych alimentów. Ja, tak jak wspomniałem wcześniej, chociażby to w powiedzmy jakiejś subwencji, może rocznej, może odpisów podatku. Na pewno założę się, że większość, że z dnia na dzień długi alimentacyjne by po prostu zaczęły się zmniejszać. Bo teraz jest każdy po prostu, każdy mężczyzna, taka jest moja teza, boi się mieć dziecka. Boi się, bo wie, z czym to się wiąże. Jeżeli związek nie wypali, zostanie ukarany tym, że związek nie wypalił, zostanie tym ukarany do końca życia. No, w niektórych przypadkach do końca edukacji, czy tam aż dziecko nie zacznie samo się utrzymywać, ale to też są indywidualne przypadki, gdzie dziecko może jak gdyby już pracować, utrzymywać się samo, a nadal sąd nie zniesie was alimentów, ponieważ dziecko w tym momencie może udowodnić, że jego dochody nie wystarczają na jego utrzymanie. Więc i w takim momencie płacicie, można powiedzieć, do grobowej deski. I tak to wygląda sytuacja, że po prostu szkoda, że nie ma ktoś mądry pomysłu na to, aby wspomagać również ojców. Również ojców, ale podkreślam jeszcze raz, ojców, którzy regularnie płacą podług postanowienia sądowego. Bo dlaczego oni przestają płacić? Bo oni po prostu nie mają z czego już płacić. Nie mają z czego już płacić innych zobowiązań. Matka, pamiętajcie, zawsze będzie miała jakieś dodatki, jakieś socjale, jakieś zniżki, czy to na gaz, czy to na prąd, czy to na obiady, różne tego typu opcje. Opcji jest mnóstwo. Ojciec nie ma żadnych zniżek, żadnych socjali, nic. A alimenty, pamiętajcie, rosną. Rosną i one nie są ustalane na poziomie inflacji. One są ustalane bardzo często na życzenie matki do kwoty, jaką matka sobie zażyczyła. Więc tutaj jest, mi się wydaje, ten problem, że jednak by trzeba było troszkę również na ojców spojrzeć i troszkę ojcom pomóc w tym, bo jak wspomniałem, te pieniążki i tak zostają w kraju, one nie opuszczają granic, one zostają, będą wydawane w kraju, a jednak jakby ktoś zobaczył, że fajnie, że państwo mi chociaż powiedzmy Kwota alimentów jest powiedzmy 1000 zł, no to państwo mi zwraca powiedzmy 250 zł. Powiedzmy na koniec roku daję sprawozdanie, pokażę fakturę, czy tam dowody na to, że wpłaciłem regularnie cały rok na alimenty, wtedy dostaję jakiś zwrot podatku, czy jakąś bonifikatę za to, że to zachęca do płacenia alimentów pod górkę. I nie dziwię się naprawdę, że ludzie po prostu, jak już mają podtąd albo podtąd, to po prostu wolą wyjechać z kraju niż tam zostać po prostu, bo oni zostają bez całkowitej opieki państwa, tylko po prostu są obciążeni tymi wszystkimi kosztami i to wszystko. I nic więcej. Więc ja się nie dziwię, że dużo ludzi, gro ludzi się po prostu emigruje z kraju. Bo jeżeli nie masz pomocy od nikogo, sam zostajesz z tym wszystkim, a druga strona ma wszystko, to chyba raczej tu coś nie działa, jakby powinno. To taka moja krótka po prostu rozkmina na ten temat. Proszę Was, napiszcie, co o tym myślicie. Może mam rację, może się mylę. W następnych odcinkach również będę dodawał parę ważnych kwestii, bardzo ważnych mi się wydaje, więc oglądajcie mnie, subskrybujcie.